Okej, teraz jeszcze wypadałoby się tylko tutaj nie pogubić i powinno być w miarę okej. Czy ja by na pewno dałem tą relikwię, co trzeba dałem? A, pa, pa. E, ogólnie nasz plan wygląda następująco. Ale tutaj teoretycznie znajduje się miejsce, w którym możemy kolejny, kolejny raz połączyć ze sobą drużyny. Aczkolwiek nie mam zamiaru tego na razie stosować. E, p, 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 p. Przede wszystkim wracamy na chwilę po jedną z drużyn, która została. A która chyba niekoniecznie powinna tam zostać, o ile dobrze kojarzę. Znaczy nie, wiecie co? Wrócę po nią później najwyżej. Eee, p, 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 p. To znaczy, że wracam teraz potem. Nie, mówię, najwyżej później będę miał trochę więcej cofania się. Olać to. <laughs> Tak czy siak. P, p, p. Ta drużyna idzie sobie kulturalnie tędy. Spycha ten przełącznik, bo i tak będzie musiała to prędzej czy później zrobić. A skoro teraz ma okazję, to czemu by nie? Okej. Okay. I wciska tutaj przycisk. Było o tym mówione, że jeżeli chcesz mnie znaleźć, to poszukaj mnie w labiryncie wewnętrznego oka. I tak właśnie zrobiliśmy. A, pa, pa. Otworzyło to przejście, które znajduje się dokładnie o tutaj. O. Do tego smoka, z którym nie będę walczył tą drużyną pod żadnym pozorem. Ona się do tego nie nadaje. Sprawdzałem. Eee, Okej. Teraz tylko wypadałoby się trochę cofnąć. I powiedzmy, że nie przejść tutaj na przykład. O, szach, tu nic nie ma. Eee, pa, pa, pa. God damn. To jest labirynt. W pewnym stopniu. Okej, teraz drużyna, w której jest Gau, musi się dostać tam, gdzie właśnie przed chwilą robiliśmy przejście! Cześć, Dragon Evisie. O, trochę mało H P mam. To ja, to ja mam pomysł. Cofnę się. Powoli tak po cichu się wycofam. A uleczę się. A to mogę z nim walczyć. Ale najpierw muszę się cofnąć, się uleczyć. Ech. Okej, wychodzimy tą drużyną dokładnie tutaj. Po to był mi ten kamyk. Eee, żeby przejść sobie kawałek. Mam nadzieję, że na nic groźnego nie wpadnę. O, super! Dwa wielkie Malboro i wielki Behemoth. Eee, gdzie jest mój banisz, kiedy go potrzebuję?
Tak, podobnie jak to było w wypadku Malboro Menace, z którym walczyliśmy. Można je zbaniszować na szczęście. No tak jasne, meteorem mnie poszczuj i co jeszcze? A pół godziny ładowania Bushido później. Pocieszające, co? I znowu trzeba się będzie leczyć, no do cholery. Gdzie jest mój Fafnir, kiedy go potrzebuję? Swoją drogą pokonaliśmy już sześć smoków. Idzie mi to całkiem sprawnie, muszę przyznać. Ech. Zostały już tylko dwa tak naprawdę. Mm, Holy Dragon i Gold Dragon, o ile dobrze pamiętam. Aczkolwiek głowy nie dam. No i przestań pisać, Geralcie. Tutaj nie przejdę. O, żeż ty kurczę. O, o znowu! God damn. Błagam, niech Banish wejdzie. Takie trzeba. No niestety, tym razem tak dobrze nie było. Masz może... Def. Haymaker! Czy tam Haymaker, whatever. Dziękuję. Szkoda, że na wielkie behemoty to nie działa. Przydałoby się. Fafnir, na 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 na. Spada, nie zdążę go użyć. Chyba że coś się stanie nietypowego, co jednak nie wierzę. Anyways. Oj, przestań. Darkej dostał poziom. Jej, pocieszające. Okej, czyli teraz chyba muszę przejść tą drużyną. Eee, p, p, p. A skoro już nie potrzebuję tego, to oznacza, że muszę wcisnąć ten przycisk? Chyba. Eee, no i dostaliśmy się tutaj, gdzie byliśmy tamtą drużyną. Miło. Teraz tylko obejść jeszcze raz naokoło. Motywujące, doprawdy. God damn. Wiecie co? O, nie mogę od was uciec. Nie was szlak. To oznacza tylko jedno. Gdzie jest Io, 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 Io. Hailstone. Atak, który zadaje procentowe obrażenia. Bardzo się tym przejąłem, jak zapewne się domyśliliście. Firaga może?
A w międzyczasie, no, ładujemy sobie kulturalnie nasze Bushido, które ładuje się jakieś pięć razy tyle niż powinno, ale co ja mam w tej kwestii do gadania? Po prostu trzeba kulturalnie czekać. Cio. Szóste. Bushido. Siódme. Tym razem nie przegapiłem. Nie ma. Nie ma, że przegapię. Gdzie jest moja firaga? Ja się pytam. Raz, dwa, trzy, cztery. O, jeden zginął. Jeszcze drugi. Flestar, na to czekałem. Param, pam, pam, param. dwa tysiące trzysta expa, ale została nowy poziom, co mnie cieszy. Anyways. Tędy się chyba szło. O ile dobrze pamiętam. Ano. Tędy. Ej, zlitowalibyście się, no. No, cześć, Abaddonie. Wiesz, co chcę ci zrobić, prawda? Jak nie, to cię wskrzeszę. Wiem, że e, to ci się nie podoba, ale i tak mam zamiar to zrobić. Też cię lubię. Okej. I pa, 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 z... Muszę poczynić odpowiednie przygotowania, wybaczcie. Przede wszystkim Force Shield, Circlet, e, p, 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 p. Force Shield, Force Armor. Dobra. Lepszej broni pewnie nie masz. Tarcza. Hmm. Uła. Trochę mi się to nie podoba. Ale cóż. Force Armor. O, ty możesz lepszą broń mieć. Czemu ja to wcześniej nie wpadłem? God damn it. Okej, tarczy na lepszą ci nie zmienię. To już mi się jak najbardziej przyda. Okej, tak mogę zostać, gdyby nie jeden dobry szczegół, gdzie jest za... Kto ma moją Zona Seeker? God damn.